Poprzymierzamy sobie kilka nowości. I wiecie co? Zobaczcie, co ja mam na palcu. <laughs> Uuu. Och, och, och. Ale jest piękna. Serio. Ta sukienka to jest hicior. Naprawdę.
I'm getting lost in the commotion and the sound is way too loud. 'Cause I'm not the city girl I thought I was. This town is bigger than the ocean, yet too small to fit the crowd. 'Cause I'm not the city girl I thought I was. No, I'm not a city girl. No.
Cześć, witam się z Wami bardzo serdecznie w kolejnym filmie. Przychodzę dzisiaj do Was z haulem H&M. Takie pudełko tutaj mam. Mam jeszcze trochę czasu, zanim Maxa odbiorę ze szkoły, więc pomyślałam sobie, spotkam się z Wami, poprzymierzamy sobie kilka nowości. I wiecie co? Zobaczcie, co ja mam na palcu. Wczoraj zapakowałam zmywarkę i zatrzasnęłam drzwiczki od zmywarki. I w tym momencie poczułam taki ból, ale jaki ból? Po prostu łzy mi zaczęły lecieć same. To był taki szok, ból i takie niedowierzanie. Co to się stało? I jak już dotarło do mnie, że ja palca trzymałam właśnie centralnie pod drzwiczkami, to taki, jak mój palec mógł się tam znaleźć? I po prostu tak mnie bolało. Krew się lała okropnie. Mam tutaj takie rozcięcie. Nie lubię w takim miejscu, bo wiecie co? Cały czas to będzie pękać. Ojeny. Dobra, nie powinnam o takim czymś mówić w tym filmie. A jeszcze oprócz tego, jak Wam gdzieś mignie mój żółty paznokieć, to też przepraszam. Obierałam pieczarki, obierałam mandarynki i to wszystko tak farbowało, że ja po prostu szczoteczką szorowałam pod spodem z wierzchu i cały czas jest żółty. Także przepraszam, dobra. Nagadałam się, teraz przechodzimy do konkretów. Otwieramy paczuszkę. Linki do rzeczy znajdziecie w opisie pod filmem. Zapraszam Was bardzo serdecznie. I otwieramy pudło skarbów. Uuu. Och, och, och. Jaśniutko, idealnie na wiosnę. Tutaj też róż. No pięknie. Będzie koszula, bluzy, torebki. Wiecie co? Sukienka też będzie. Zamówiłam jedną bluzę w dwóch rozmiarach, bo wydała mi się bardzo fajna, bardzo interesująca. I właśnie chciałam Wam pokazać, jak ona będzie wyglądała jako mniejszy rozmiar i jako oversize'owy. Może od niej zaczniemy. To jest właśnie ta bluza. Tak, i to będzie ten mniejszy rozmiar. Rozmiar M, 17,99 kosztuje.
Wow! Uwielbiam takie kolory. To jest taki kremowy, porządna w dotyku. Bardzo fajna. Côte d'Azur Riviera, z wakacjami się kojarzy. No, powiem Wam, że ta M-ka wcale nie jest taka mała. Ale naprawdę bardzo fajna bluza. Ściągacz przy rękawku, ściągacz na dole. No, fajny rozmiar ma ta M-ka. Zobaczcie. Założyłam do jasnych spodni. No super. Czuję się wręcz elegancko w tej bluzie, naprawdę. Albo tak prosto wypuszczona. Patrzę, czy tu nie jest za luźna, ale nie. Tutaj tak w kamerze to widać, jakby ona mi tutaj latała, ale nie, ona tutaj jest... przylega do mnie. Albo podwinąć sobie tak. No, bardzo fajna jest ta bluza. Miałam dobre przeczucie, że to może być hicior, naprawdę. No super. Od razu sobie, wiecie co, otworzymy tą większą. O, tutaj mam w rozmiarze L. Też 17,99, ta sama cena. Jest szersza, ale chyba tylko odrobinkę dłuższa. Fajna może być do jeansów, bo do leginsów to ja lubię takie jeszcze dłuższe, ale do jeansów może być fajna. No bardzo mi się spodobały te bluzy. No dużo większa jest ta L-ka od tej M-ki. To już muszę taką wypuszczoną mieć założoną. Już nie podwinę, bo to się odwija z powrotem. Ja myślę, że to jest taki rozmiar, jak na przykład chciałabym z Wojtkiem jedną bluzę razem nosić, no. A wiecie, że ja uwielbiam takie połączenia, takie rzeczy, które my możemy właśnie wspólnie nosić. No też fajnie wygląda, ale chyba nie do takich spodni. Tutaj to już bardziej na sportowo. Dresy, leginsy. Zachwycam się tymi bluzami, naprawdę. Bardzo, bardzo fajne. No to może przejdziemy od razu do różowej. Już Wam mówię cenę. Jest to taka dłuższa bluza. Wzięłam w rozmiarze M. 24,99 kosztuje. Jaka słodka! Tak, to jest taka już do leginsów fajna. Albo do spodenek na lato. Ja tak lubię właśnie, jak nie widać tych spodenek, tylko nieraz tam się wychylą. No jest niesamowita. Bardzo fajna bluza, bardzo ładna, bardzo ładne połączenie kolorów. No kolor po prostu idealny, no po prostu idealny. No jest piękny, piękny kolor. Założyłam do spodni, nie przejmujcie się, ale zobaczcie, to jest tak długie, że to można jako sukienkę normalnie do adidasów nosić. Jest niesamowita. Uuu, teraz zobaczyłam. Zobaczcie te zdobienie na rękawie. Tylko na jednym, no. Ależ super. Ja bardzo udane zamówienie, naprawdę. O, kieszeni brakuje, nie? Tak mi ręce tutaj odruchowo szły.
No śliczna jest. Może otworzymy sobie teraz torebkę. 24,99 kosztuje. Ja tego typu torebki bardzo często Wam pokazuję w filmach. Oni mnóstwo zawsze wzorów ich mają. To są takie dosyć sztywne torebki. Tu pomyślałam sobie, beżowa będzie bardzo fajna. Właśnie do jakiejś tam stylizacji na lato. Nawet zwykła bluza ta beżowa, którą na początku Wam pokazywałam. I taka torebka. Do tego spodnie. Świetny outfit. Bardzo fajne są te torebki. Naprawdę, o, zobaczcie. Tu ma takie porządne wykończenie, żeby tutaj nic się nam nie obijało, nie niszczyło. W środku beżowa, jedna kieszonka na zamek. Bardzo fajna torebka. Przymierzam tą torebkę do tej jasnej bluzy i do tutaj prawie pasujących kolorystycznie spodni. Zobaczcie, jak to fajnie wszystko razem wygląda. Super. Na takie letnie wyjście na zakupy albo na kawkę z przyjaciółką. Bardzo fajnie. <laughs> No to może otworzymy sobie teraz sukienkę. Wzięłam ją w rozmiarze M. 29,99 kosztuje. Lejący materiał, ale już widzę, ma zameczek z tyłu. Przepiękne kolory. Ojejka, też taki właśnie kremowy z czernią. Zamek, żeby wygodnie się ubierało. Dokąd ten zamek sięga? Uuu, dotąd, zobaczcie. Tu jest góra sukienki, a on sięga aż dotąd, do pupy, nie? Dekolt ładny. Tutaj ma takie rozcięcia i takie sznureczki. Na dole wykończona na prosto. Bardzo fajna. Ta sukienka to jest hicior. Naprawdę. Założyłam ją z tymi moimi mocnymi butami i zobaczcie, jak super to wygląda. Tutaj ma, zobaczcie, o właśnie, taki przepiękny dekolt. Naprawdę bardzo ładnie to wygląda. Rękawki takiej długości. No i z tymi butami. No przecież niesamowicie to wygląda. No rewelacja. Ja. Tak bardzo Wam polecam tą sukienkę. Sztos. Kolejna torebka. 24,99 kosztowała. Ale cudo, czekajcie, muszę te frędzelki tutaj trochę tak rozłożyć. Ale jest piękna.
Co tu jest? Aha, tu jest długi pasek, zobaczcie. Tak, można długi czarny pasek do niej dołożyć, a to jest super. Ależ jest śliczna. Ale jest piękna. Serio. Uuu. Zakochałam się naprawdę. Jeszcze fajnie z tym paskiem, nie? W środku jedna kieszonka na zamek zapinana. Tutaj ma takie elementy, coś a la skórki. No bardzo ładna torebka, naprawdę. Jest niesamowita. I też ją dobiorę do bluzy i tych spodni jasnych, bo uwielbiam takie połączenie elegancko-sportowe. Bardzo fajnie wygląda, naprawdę. Teraz jeszcze pasek przedłużymy i zobaczymy, dokąd sięga na długim pasku. Tada! Świetna długość, ale zobaczcie. Tutaj można to sobie jeszcze pomniejszyć. Dziurki ma pasek. Ale śliczna jest. I bardzo pakowna, bardzo. Mega. Może przejdźmy do koloru. Mam tutaj koszulę w rozmiarze M. 19,99 kosztuje. O, super! Super materiał, bo nie trzeba za bardzo dbać o niego. Czy się trochę wygniecie, czy nawet po praniu. Ja nie wiem nawet, czy taką koszulę... No nie no, przeprasować trochę trzeba, tak odświeżyć, ale za bardzo starać się nie trzeba. No przepiękny koralowy kolor. O, a wiecie, że ona jest długa? Ale fajna. Tak z tyłu wygląda. Rękawki mają dosyć szeroki mankiet, 3 guziczki. Bardzo ładna. Jaka ta koszula jest śliczna. I ten kolor. A jeżeli macie róż taki brzoskwiniowy do policzków i się pomalujecie, jak to będzie pięknie wyglądać, czy cień do powiek. No zobaczcie, czy do pracy, czy na wakacje, na urodziny. No do wszystkiego ta koszula pasuje. Jest piękna, naprawdę piękna. Rękawki ma trochę długie. Ja lubię, ale myślę, że te mankiety są tak długie, że spokojnie można sobie podwinąć i też to dobrze wygląda. Zaraz Wam pokażę. O! Idealna długość i zobaczcie, że to też fajnie wygląda. Tak bardziej na luzie. No super jest, naprawdę. O, można też sobie wsadzić do spodni. Albo tutaj, wiecie, przewiązać do spodenek. Bardzo fajna i bardzo przyjemna. Przejdźmy do paseczków. Sweterek w rozmiarze M, 24,99 kosztuje.
Porządny. I znów ten taki kremowy kolor. Jaśniejszy od tych bluz, ale dalej kremowy. Z dodatkiem granatu, ale jest mega. Uwielbiam na lato rzeczy w paseczki. Tutaj na dole ma, zobaczcie, jaśniejsze wykończenie, takie szersze. Taki coś jak ściągacz, ale to nie jest ściągacz. Po boku rozcięcia. Bardzo też lubię właśnie rzeczy w paseczki latem. Jak tak się nosi. <gasps> Ojej, jak mi się to podoba. Na ramionach. No, powiem Wam, że chyba jest to jeden z lepszych sweterków, jakie w ostatnim czasie miałam z H&M. Bardzo fajna długość. I fajnie, że ma tutaj te rozcięcia, bo wygodnie rękę do kieszeni włożyć. No naprawdę jest fajny. Rękawy trochę dłuższe. Bardzo fajny, naprawdę. Tak trochę powolna jestem, bo tak myślę, czy wybrałabym z granatowym kolorem, bo wolę z czarnym, ale wiecie co? Ja nie wiem, czy właśnie do takiego sweterka ten ciemny granat bardziej nie pasuje niż czerń. Tak właśnie się zastanawiam. A w sumie on jest tak ciemny ten kolor, że z daleka wygląda jak czarny. Chyba jestem na tak na ten kolor, naprawdę. No, bardzo fajny. Kolejny sweterek, tym razem w kolorze czarnym, rozmiar M, 24,99. To będzie sweterek z dziurami, ale super! Jaki śmieszny, zobaczcie. Tak mi wpadł w oko, moja Monika lubi takie rzeczy, że ona to jeszcze bardziej takie poszarpane. I wiecie co? Te rzeczy są tak drogie. Ostatnio kupiła sweterek. Naprawdę, prawie tego sweterka nie było. Był tak powycinany i tak poszarpany. Ten sweterek ponad 50 funtów kosztował. Ale to, nie wiem, wydaje mi się, że to fajnie wygląda, naprawdę. Znaczy ja aż takiego poszarpanego bym nie założyła, ale to też uważam nie na mój wiek. Ale taki w dziurki, czemu nie? No naprawdę śmiesznie on wygląda, tak inaczej, tak zwrócicie uwagę na siebie na ulicy na pewno. Fajnie. Tutaj chyba trzeba będzie jakiś top założyć pod spód. A nie wiem, zobaczymy. Ściągacz przy rękawku, ściągacz na dole, ale też ma rozcięcia z boku. I wiecie co? To nie jest taka czarna czerń, tylko to jest taki coś między szarym a czarnym. Ciekawy kolor. Chciałam być odważna i założyłam ten sweterek tylko na czarny biustonosz. Jeżeli macie jakiś ładny, ozdobny, to dlaczego nie nosić go tak? Zobaczcie, że to fajnie wygląda. I wiecie co? Myślałam, że te otwory będą większe, że będzie więcej ciała widać, ale one są takie akurat. Naprawdę. Myślę, że to bardzo ładnie wygląda.
Tak dosyć seksownie, jak tutaj co nieco widać, nie? Bardzo fajny sweterek. O, i znów te fajne rozcięcia. Wygodnie rękę włożyć. Ekstra. I ostatnia już rzecz. Jest to bluza w rozmiarze M, 24,99 kosztuje. Z tym, że jest oznaczona jako oversize'owa bluza. No jak ja lubię bluzy z napisami. Najlepiej jakby miała jeszcze na plecach, ta nie ma. Ta jest trochę cieńsza od tych pierwszych, które rozpakowywałam. Ale ma świetny napis, no. Ekstra. I faktycznie jest oversize'owa, to jest rozmiar M. Fajna. No i jestem pozytywnie zaskoczona tym rozmiarem, bo wiecie co, on jest idealny. To właśnie jest prawdziwa oversize'owa bluza w moim rozmiarze. Także pasuje, ale widać, że nie jest to za duży na mnie rozmiar. Jeny. Pokręciłam, mam nadzieję, że wiecie, o co mi chodzi. To jest rozmiar M. Także tą bluzę wybrałam w rozmiarze M i tą pierwszą też w rozmiarze M. Bardzo fajna długość. No właśnie, gdybym miała tutaj większą, to tu one bardziej odstają, a ta przylega i to mi się właśnie w tej bluzie podoba, że tutaj ona jest tak blisko, nie odstaje tak. Też fajna do spodenek na lato. No tutaj już musimy coś pod spód założyć, bo pupa jednak byłaby trochę widoczna. Ale no, udane bluzy tym razem, naprawdę udane. Może pożegnam się z Wami w tej przepięknej koszuli. Jak zwykle dajcie znać, która rzecz Wam się najbardziej podobała. I powiem Wam, że już zaczynam szykować kolejny haul H&M, także już niedługo spodziewajcie się kolejnego filmu. Na dzisiaj Wam bardzo dziękuję, bardzo Wam dziękuję za spędzenie tych kilkunastu minut razem ze mną. Dajcie kciuki w górę, subskrybujcie kanał, jeżeli jeszcze tego nie robicie, będzie mi bardzo miło. Zostawcie mi serduszko w komentarzu i do zobaczenia w kolejnym filmie. Pa kochani i dziękuję, że byliście.
Oh, I'm getting lost in the commotion, and the sound is way too loud. 'Cause I'm not the city girl I thought I was. This town is.